Dzień dobry, witam serdecznie. Z tej strony Paweł Śliwa. Bieżąca analiza techniczna, czyli nasze kolejne spotkanie z wykresami. Zaczynamy od indeksu dolarowego, który ten tydzień e, prawdopodobnie zaliczy do udanych, dolar się umacnia. Mówię prawdopodobnie, bo jeszcze mamy dzisiaj, jutro, żeby zmienił się kształt bieżącej świecy. Od czterech tygodni są one koloru białego, czyli mamy dość mocny ruch wzrostowy z poziomu tam sto, nawet troszeczkę niższego do sto cztery pięćdziesiąt. To jest wykres tygodniowy, który jasno pokazuje, że ten obszar to jest ciekawe miejsce na to, żeby powstał szczyt albo przynajmniej chwilowy odpoczynek w skali tygodniowej. Czyli może się okazać, że kolejne tygodnie już nie będą koloru białego. Kandydatem na wsparcie pozostaje zielona strefa, która mogła być oporem, a została dość szybko przełamana, sto dwa trzydzieści, sto dwa czterdzieści. Zobaczymy, czy uda się dobrnąć do tego ograniczenia w kolejnych dniach, a tym samym będziemy sobie to komentować i na naszych spotkaniach. Euro U S D schodzi poniżej jeden zero osiem, narusza to wsparcie. Duża wzrostowa świeca z drugiego sierpnia rozpoczęła swój poziom minimalnie wyżej niż to, co sobą reprezentują minima z dnia wczorajszego. Także jeżeli mamy spoglądać dalej na północ, to oczywiście cena musi wyjść powyżej jeden zero osiem. Wtedy będziemy mogli mówić o jakiejś korekcie wyższego rzędu. Same spadki są dość pokaźnych rozmiarów, więc po naniesieniu siatki Fibonacciego już ta pierwsza linia to jest w odległości jednej figury od ostatnich minimów. Zwykle przy tak silnych trendach to i korekty są w miarę, w miarę długie. Mam tu na myśli poziom trzydzieści osiem przecinek dwa czy pięćdziesiąt procent. Funt brytyjski do dolara amerykańskiego oddala się od żółtej strefy jeden trzydzieści czterdzieści, a tym samym jeden dwadzieścia osiem pozostaje najbliższym kandydatem na dołek. To jest przestrzeń, którą musimy uwzględniać i będziemy analizować także w ramach naszych kolejnych spotkań. No, dołki pojawiają się też na wskaźniku relatywnej siły, czyli za chwilę będziemy mieli zjawisko wyprzedania, a to może być zapowiedź ruchu powrotnego do przełamanego wsparcia, ale już trochę większej skali, czyli będzie wtedy to widoczne na wykresie tygodniowym. Dolar australijski pozostaje w sekwencji niższych szczytów i niższych dołków. Ja usunę tą czerwoną linię opisującą sekwencję wzrostów, bo ona już dawno przeszła do historii. Najbliższe ograniczenie dla tego układu spadkowego to jest zero sześćdziesiąt sześć osiemdziesiąt. Notowania zbliżyły się do zero sześćdziesiąt sześć. To jest ciekawe miejsce, czy też miejsce, które może być trampoliną do, do tego, żeby jakiś ruch korekcyjny się tutaj większy mm, pojawił.
W przypadku dolara nowozelandzkiego, już przechodzę na początek wykresu, to samo, kasuję linię poprowadzoną po szczytach. Po dołkach za bardzo nie ma co prowadzić, bo te korekty są relatywnie krótkie. Pierwszy odpoczynek po tej przecenie był w okolicach zero sześćdziesiąt osiemdziesiąt, a teraz zero sześćdziesiąt. To są minima i miejsce, w którym wzrosty mogą się rozpocząć. W ostatnim czasie większa aktywność popytu była widoczna właśnie z tej przestrzeni, sięgam tutaj do połowy sierpnia. Oczywiście nie należy spodziewać się aż tak dużych wzrostów, ale kto wie, może nawet do sześćdziesiąt dwa, zero sześćdziesiąt dwa należałoby tutaj spojrzeć. Ciekawie wygląda według mnie jen japoński, czyli dolar do jena, ponieważ dobrnął do ograniczenia sto pięćdziesiąt dwa. To miejsce ma szczególne znaczenie nie tylko na wykresie dziennym, tygodniowym, ale i miesięcznym, więc jakiś krótki odpoczynek w tych wzrostach może być tutaj widoczny, ponieważ notowania dopiero co dotknęły tę wartość, więc jest jeszcze za wcześnie, żeby stwierdzić, czy rzeczywiście ono będzie użyteczne. Wczoraj mieliśmy dużą białą świecę, więc żeby móc stwierdzić, że podaż przyjęła kontrolę nad tym wykresem, to podaż musiałaby się rzeczywiście tu popisać i zrobić no przynajmniej podobny kształt koloru oczywiście czarnego. Frank szwajcarski zatrzymał się przed poziomem zero osiemdziesiąt trzy trzydzieści, a to jest ciekawe miejsce w skalach wyższych na punkt zwrotny. Mieliśmy jako miejsce, które wypchnęło dolara na wyższe poziomy zero osiemdziesiąt pięć pięćdziesiąt i między tymi dwoma poziomami tak naprawdę nie ma jakichś szczególnych punktów zaczepienia na wykresie dziennym, więc ja się będę nimi posługiwał pewnie też i w naszych kolejnych spotkaniach. Surowce, tradycyjnie ropa jako pierwsza, tutaj bez większych zaskoczeń i zmian, czyli w przypadku W T I notowania wróciły w okolice siedemdziesięciu dwóch. W ostatnim czasie to było miejsce, gdzie pojawiały się szczyty, więc i tym razem będę spoglądał w to miejsce jako ograniczenie dla dalszego wzrostu dla tego surowca, co może się wiązać z tym, że trzeba będzie sięgnąć po raz kolejny w stronę niebieskiego układu, niebieskiego, niebieskiej strefy, czyli okolic sześćdziesiąt siedem dolarów za baryłkę tego surowca. W przypadku ropy Brent notowania wychodzą powyżej siedemdziesięciu pięciu, ale i tak, i tak ograniczeniem ciekawszym według mnie jest siedemdziesiąt siedem, więc zostajemy w tych okolicach jako miejscu, które może być dla nas tutaj szczególnie użyteczne. Jeżeli powstanie tutaj punkt zwrotny, ja to przybliżę, no to naturalnym kandydatem oczywiście w ramach tworzącej się takiej miniserii niższych szczytów, niższych dołków będzie kolejny test wiarygodności zielonego wsparcia, czyli siedemdziesiąt dolarów za za baryłkę. Złoto, lekkie wyhamowanie na wykresie dziennym. Mamy coś, co przypomina układ objęcia bessy, czyli czarna świeca obejmuje białą. Przypomnę, w przypadku świec mówimy głównie, zajmujemy się głównie korpusami i tutaj rzeczywiście czarny korpus wczoraj obejmuje ten wcześniejszy. Negatywny układ, sugerujący, że seria białych świec, czyli impuls się zakończył, więc korekta może się tutaj rozbudować. No najprościej oczywiście stwierdzić, gdzie ona się może zakończyć, spoglądając na linię poprowadzoną po dołkach, więc dwa tysiące sześćset osiemdziesiąt pięć to jest pierwsza cena, druga to jest okolice dwa tysiące sześćset pięćdziesiąt jako możliwe wsparcie wynikające właśnie z tej wspomnianej linii trendu. Linia trendu oczywiście pozostaje stabilna, ale upływający czas sprawia, że te punkty odniesienia, gdzie cena może dotknąć linii trendu, się zmieniają, więc może się okazać, że za chwilę będziemy musieli sięgnąć po wyższe wartości. Chciałbym spojrzeć na platynę, która w ostatnim czasie no, nie podąża może tak jak inne metale, chciałbym powiedzieć szlachetne, czyli złoto i srebro. Mamy tutaj szeroką konsolidację na wykresie dziennym, ale to się może zmienić, jeżeli cena przełamie poziom tysiąc trzydzieści pięć dolarów. Ciekawe miejsce na wyhamowanie wzrostów, ale te w ostatnim czasie są dość agresywne. Od dziewięćset pięćdziesiąt mamy jednorodną serię wzrostów, a wcześniej ten ruch wzrostowy rozpoczął się na poziomie dziewięciuset dolarów. No, w przeszłości była to sekwencja zapowiadająca ruch przynajmniej w stronę tysiąc sto. No, także zobaczymy, czy będzie kolejna próba wyjścia z takiego małego marazmu, który jest tutaj widoczny, no bo z trendem to niewiele ma wspólnego. Indeks rozpoczynamy od DAX-a, który złapał małą zadyszkę w kreowaniu kolejnych ekstremów cenowych. Ja pokuszę się tutaj o narysowanie układu, który mógłby zmienić nam strukturę wykresu, czyli coś na kształt formacji głowy z ramionami, albo jakąś wariację na ten temat. Czemu o tym wspominam? Ponieważ dzisiaj notowania po raz kolejny atakują miejsce, gdzie powstał lokalny szczyt, czyli dziewiętnaście tysięcy siedemset punktów, sześćset dziewiętnaście sześćset osiemdziesiąt. Więc jest to ciekawe miejsce, żeby stąd rozpocząć powrót w okolice dziewiętnastu tysięcy punktów. No, na razie no, co do formacji głowy ramion to jest trochę za wcześnie, żeby o tym jeszcze rozmawiać, no ale zobaczymy, od czegoś trzeba zacząć, tak czy tak notowania są dość wysoko. To, na co zwróciłbym jeszcze uwagę, uwagę to jest dywergencja na oscylatorach, które nie chcą już rosnąć, nie potwierdzają ostatnich ekstremów cenowych. Zwykle jest to sygnał informujący o jakimś zmęczeniu, w tym przypadku byków. Parkiet technologiczny. Wczorajsza sesja raczej z kategorii słabszych. Powrót poniżej ważnego lokalnego wsparcia, ale jednak ważnego, dwadzieścia tysięcy dwadzieścia tysięcy czterysta punktów. Jeżeli cena utrzymałaby się poniżej, no to mamy tutaj przynajmniej dwa punkty zwrotne w postaci szczytów, które mogłyby rozciągnąć tą sekwencję spadkową do dziewiętnaście tysięcy siedemset. Ale poczekajmy, bo jak na razie to może być rozbudowana w czasie, ale też i w cenie korekta, więc te technologiczne spółki jeszcze mogą sobie tutaj nieźle radzić. Ja przypomnę, że jesteśmy w okresie podawania wyników kwartalnych przez poszczególne spółki, nie tylko technologiczne. To na pewno też będzie napędzało kształt kontraktów, wykresów na kontrakty terminowe na poszczególne indeksy. Dow Jones, trzeci dzień spadków wczoraj. Zobaczymy, czy korekta się rozbuduje. czterdzieści dwa tysiące dwieście już powoli czeka. Lokalnie pierwszy dołek został przełamany, czyli miejsce w okolicach czterdziestu trzech tysięcy, więc jest to pewnego rodzaju słabość krótkoterminowa na razie, bo to z perspektywy wykresów czterogodzinnych można było oglądać, ale jest to informacja, że ten swing, który w tej chwili rysuje, prawdopodobnie się zakończył, więc przynajmniej korygujemy właśnie ten ruch od poziomu czterystu tysięcy punktów. czterdzieści dwa dwieście, czterdzieści jeden tysięcy sześćset siedemdziesiąt to są te miejsca, które brałbym pod uwagę na zakończenie aktywności niedźwiedzi. S and P pięćset musimy zejść niżej, bo tutaj w ostatnim czasie te świece raczej kształtują się jedna obok drugiej, aczkolwiek no, wczorajsza przecena oczywiście w stronę pięć tysięcy osiemset dwadzieścia pięć tutaj daje o sobie znać. Ja już rysowałem tutaj formację głowy z ramionami, coś co próbowałem przed chwilą robić też i na DAX-ie. No, zobaczymy, czy konsekwencje będą podobne. Oczywiście w pierwszej kolejności traktujemy to jako ruch korekcyjny. Ja pozwolę sobie zmierzyć tak wysokość w postaci prostokąta i porównać ją z poprzednią korektą. No, bieżące spadki są trochę wyższe, więc aktywność niedźwiedzi na pewno trochę większa niż to miało miejsce w październiku, a przynajmniej na początku, ale na pewno jest to dużo mniej niż w okresie początku września. Te, te spadki jak na razie są mniej więcej połową wysokości tamtej przeceny. Linia poprowadzona po dołkach oczywiście narzuca swoją własną perspektywę, czyli nie mam wyboru. Nawet jeżeli ten mały R G R coś tutaj zadziałał, no to mamy do czynienia z ruchem korekcyjnym. W wariancie takim mocno krótkoterminowym, to na co bym zwrócił uwagę, to jest oczywiście przełamanie lokalnego wsparcia i jeżeli uda się wyjść powyżej pięć tysięcy sześćset sześćdziesiąt, tam jeszcze nawet siedemdziesiąt, no to znowu będziemy sięgali do wyższych poziomów, tak, bo zakładam, że tu może nastąpić zamiana ról, czyli dawne wsparcie w opór mogłoby się za-, zamienić. Przynajmniej taka informacja płynie z tego przełamania, które pojawiło się w dniu wczorajszym, bardzo agresywne tąpnięcie, więc te, te białe świece mogą być ruchem korekcyjnym i test linii trendu może mieć tutaj bardziej precyzyjny test linii trendu może mieć miejsce. Z mojej strony to tyle. Ja serdecznie dziękuję i zapraszam na kolejne nasze spotkanie.